Cześć, siemanko widzowie. Zobaczcie, jaki piękny poranek dzisiaj. Coś grzmi. To chyba gdzieś tam daleko. Dzisiaj, już sobie nawet zobaczę, jest listopad. W kolejnym odcinku raczej już będziemy jechać na skup z naszym, o tutaj, z takimi tego typu rzeczami. Pobiegnijmy sobie szybko. Tutaj, o, bizon jest. Pobiegnijmy. Tutaj odpalę sobie GUI. Pszenica rośnie. I jeszcze tutaj, o, wymaga wapna. A ostatnio trochę wapnowałem te pole. Nie wiem, dziwnie. Jeszcze... A, i ten. Jeszcze przeszukałem bardziej tą stodołę i czekajcie, pobiegnę. Znalazłem Sipmę. Znalazłem... Poznaniak chyba z nami był. Tutaj Orkan. Ten wóz asencyjny jest. Zgrabiarka siedmiu... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No siedmiogwiazdowa. I tutaj jeszcze nic nie ma. A i słuchajcie. Jadąc Ursusem zgubiłem kabinę i zbudowałem samą robioną. O tutaj, czekajcie, paski tutaj sobie założę. O, lampeczki też niech będą. I dobra. O, jeszcze widły będę tu zaczepię. I słuchajcie. No jakby to wam powiedzieć, kupiłem 60. Zobaczcie, taka fajna 60. Tego nie nagrałem, ale kupiłem już. Chcecie posłuchać, jak ona brzmi? Posłuchajcie sobie. Dobra, gaszę ją. Przydałoby się jeszcze coś porobić na wiosce. Jest 8:12. Nie ma na razie jeszcze nic do roboty. Ale możemy w sumie już pojechać i sprzedać. W sumie to nie wiem, co jeszcze musimy zrobić. Może pojedźmy orkanem wykosić resztę tam tego pola. 60 pojedźmy. Dobra, 60 pojedziemy. Weźmiemy tą większą przyczepę. Dobra, biegniemy. Wejdźmy sobie do 60. O, dobra. Dobra, i cofamy.
A i słuchajcie, tutaj dzisiaj jakbyście się pytali tutaj na wiosce, co jadłem na śniadanie, to jadłem sobie jajecznicę z boczkiem i dwoma kanapkami. Dobra. Musimy podjechać najpierw pod Orkana, a potem po przyczepkę. Jakby co, to ciężką chyba będziemy zmieniać na taką nowszą. Będziemy na przykład maskę wymieniać albo tego typu rzeczy. I w ogóle chyba jeszcze będę chciał się przestawić na lepsze maszyny, ponieważ no inne takie tego typu stare rzeczy już się ledwo co nadaje tutaj na wioskę. Nasza wioska jest coraz bardziej wymagająca i coraz bardziej nowsza. Dlatego przydałoby się poogarniać tego typu sprawy. I tak w ogóle to w kolejnym odcinku spróbuję ogarnąć, znaczy, bo jakiś ten sąsiad tam, to nie, chce się wymienić, tam niedaleko mieszka, chce się wymienić za mojego klasa za podobnego klasa. Ciężka ta przyczepa jak kij. Dobra, trochę wycofam, bo jeszcze trzeba. Żebym tego nie ciągnął. Dobra, podczepiamy. I tutaj zakręcamy i jedziemy. O, to trzeba przełożyć. A za takiego fajnego będzie. Nawet ile więcej mocy ma, po prostu temu gościowi coś wkręcać nie mogę, coś się blokuje. Chyba powiem wam tutaj, widzowie, że 60 sobie nie da rady. Dobra, odczepiamy to, to. Podjeżdżamy 60, podjedziemy ciężką. Władek też by sobie nie dał raczej rady. Dobra, wychodzimy. Pobiegnijmy sobie do ciężkiej, bo mi się nie chce chodzić. Nasza ciężka, piękna, 1224. Siadamy. Podjeżdżamy. I też w ogóle, widzowie, będę prowadzić dwie serie na YouTubie. Pierwsza to będzie właśnie te życie na wsi. A drugie to będzie nie z Farminga 22, tylko z Farminga 25. I to będzie życie według kiepskiego rolnika. I tam będzie też dosyć dużo ciekawych rzeczy. O Jezu, na Orkana wjechałem. Oby się nic tam nie złamało. Wpływem ponad 3 ton.
I tam na przykład będzie Ursus C360 4x4 i tego typu inne rzeczy. No i będziemy mogli sobie ponagrywać z tego. Jak ktoś będzie miał 25, to też mogę z nim jakąś serię robić razem. Na przykład życie sąsiadów albo takie tego typu rzeczy inne. Po prostu nie mam zbytnio z kim grać, o tędy przejedziemy. I zbudowałem też silosa własny, samoróbka to jest. Tam robiłem. Tym polem przejadę. Nikt tego w sumie nie ma, jeszcze nikt nie kupił. Ja może to... To my to kupię te pole. Po odcinku pojadę do administracji i się zapytam, czy można kupić te pole. Mam 68 tysięcy, to może i mi się uda to kupić. Tylko czekajcie, podjadę. Dobra. O, bliżej, bliżej. Dobra. X rozłóż header. V opuść. Wystaw rurę. Dobra. I włączamy sprzęcior i jedziemy. Jezu, jak ja uwielbiam robić kiszonkę. To takie miłe czasy. Można sobie porobić kiszonkę, potem ugniatać i jechać na skup. Ostatnio właśnie słyszałam, że za taką kiszonkę dużo biorą. O, tutaj coś krzywo jest. Dobra, jedziemy dalej. Nie zatrzymujemy się. Sobie to na chwilę się zatrzymam. Dobra. Wysiądę. Tam zatyka. Ile już mamy? 1/4 przyczepy. Dobra, siadamy. Włączamy znowu i jedziemy. Też ostatnio słyszałam na wiosce, że Adam tam za drut shop, tam dwa bloki, dwa domy dalej, jechał ciapkiem i normalnie samochód mu wyjechał. Ten walnął w samochód, a potem jeszcze uderzył w słup i jest nie dość, że po ciapku, to jeszcze on w ciężkim stanie pojechał do szpitala. Jest okropnie na razie na tej wiosce. Na razie jeszcze nic się dobrego nie stało. Dobra, wjeżdżamy.
Dobra. O, pod górkę mu trochę ciężej, chociaż to jest mocny ciągnik. A i tak w ogóle mam do was pytanie, widzowie, żebyście napisali w komentarzu. Chcielibyście odcinki z przeprowadzki, bo w sumie to niedługo właśnie będziemy się przeprowadzać, no. Wiadomo, że nie w tym roku, ale no w następnym jakieś taki obstawianie kwiecień, maj. Będziemy się przeprowadzać i będę kupywać asortyment do mojego nowego pokoju. I będziemy ustawiali, odpakowywali. To będą tak jakby filmy, odcinki, bo no, znaczy transmisja to by była chyba 3 transmisje, bo 3 dni byśmy się przeprowadzali. O, tutaj już wkoszone mocno widzę. Bo ja tutaj kosiłem w ogóle. Muszę się teraz zawrócić jeszcze. A i tak w ogóle właśnie już niedługo jest grudzień i niedługo są święta Bożego Narodzenia. Nie wiem, czy będę nagrywać, ale jeśli będę nagrywać, to pewnie tutaj na wiosce też będą jakieś zimowe prace. Tak więc ja wam też tutaj życzę na Świętego Mikołaja dużo fajnych prezentów i żebyście się tam trzymali, żebyście dotrwali do nowego roku. Ja trochę zbytnio nie chcę tak nowego roku, bo to kolejny sezon, kolejna przygoda, niedługo kolejne żniwa. Ja tutaj już koszę kukurydzę w listopadzie zamiast w zimie. Powinienem w zimę, ale lepiej teraz niż za jakiś czas. Ten filmik, nie wiem, będzie trwał, nie wiem, 16 minut i od razu jutro albo pojutrze wrzucam odcinek z Farminga 25, Życie według kiepskiego rolnika. Będzie też do oglądania sobie do obiadu. A na razie to chyba będę kończyć, ale dokończę ten pasek. Bo ten filmik już trwa naprawdę dużo. Raczej, bo ja tego nie widzę, ja na OBS-ie to nagrywam. Jezu, jaki ten ciągnik jest głośny, nie wiem, czy w ogóle mnie słychać albo coś. Najwyżej będę drugi raz nagrywać z innego cięcia. Kukurydzy. Dobra. Zatrzymam się. Zaraz, tylko wyjadę, żeby tutaj w polu nie stać.
Dobra. Gasimy go. I co? Ja się z wami żegnam tutaj. Jakbyście się tam pytali, to sąsiad zamówił jakieś wapno do ciągnika, żeby rozsiewać. Ja jeszcze tutaj coś posprawdzam, coś tam dokończę kosić. Jeszcze sprawdzę, ile kiszonki. No prawie cała przyczepa. Ło, no serio dużo. Powoli. O. Dobra, ja się z wami żegnam. Tak więc, narka.